We thought we'd kick things off by taking a look at a new convertible Nissan.
Zaczniemy od nowego Nissana Micra w wersji Cabrio.
It's possibly the most embarrassing car in the whole of human history.
Najbardziej obciachowego w dziejach ludzkości wozu.
Yeah, so plainly the job of testing it would go to whichever one of us was most used to being embarrassed.
Przetestuje go ktoś, kto przywykł do obciachu.
And that would be the one who spent the early part of this year on daytime television.
W początku tego roku występował w porannej telewizji.
Him.
On. Oto on. Nazywa się C plus C i kosztuje piętnaście tysięcy funtów. Dużo. Nie jest to jednak mój największy problem. Są gorsze rzeczy. No tak.
Why, oh why, do we have to do this round by where I live?
Czy musimy testować to coś akurat tam, gdzie mieszkam? Składanie dachu trwa dwadzieścia dwie sekundy. Niby długo, no ale ja nigdzie się w nim nie śpieszę. Na szczęście nie zmniejszyli bagażnika. Jest się gdzie schować. Zwłaszcza, że udam się nim do pobliskiego miasteczka. Jesteśmy w Ledbury, ostoi konserwatyzmu od tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Dziennie sprzedaje się tu dwa miliony egzemplarzy Daily Mail. Autochtoni nie lubią zmian. To także miejsce, w którym często robię zakupy.
So this is the top-of-the-range Essenza version.
Silnik o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra, sto osiem koni.
It's got a one point six litre, hundred and eight horsepower engine. It's good for a hundred and nineteen miles an hour.
Rozpędza się do stu dziewięćdziesięciu na godzinę, ale nie próbujcie tego.
But you wouldn't want to go that fast because with the roof down, this thing wobbles like it's made out of cardboard.
Z opuszczonym dachem rzuca nim tak, jakby był zrobiony z kartonu.
Nissan say that it's class-leading.
Nissan twierdzi, że jest najlepszy w swojej klasie.
I can't do anymore.
Nie dam rady.
I've done enough.
Dość tego.
I just can't take it. I'll leave it there.
Zostawię go tutaj.
Well, it's not as though anyone's gonna steal it, are they?
I tak nikt go nie ukradnie.